Kto z was kiedyś wyobrażał sobie kraj tak mały, że bez problemu zmieściłby się w jednej dzielnicy dowolnej wielkiej metropolii, a jednocześnie jest domem dla jednych z najbogatszych i najbardziej wpływowych ludzi na świecie? Dokładnie tam zabierze nas dzisiejsza podróż. Do fascynującego miejsca, jakim jest księstwo Monako. Mikropaństwo, w którym mieszkańcy po prostu nie płacą podatku dochodowego, gdzie jachty są większe niż niejeden apartament, a liczba policjantów na ulicach jest tak absurdalnie wysoka, że wygląda to jak sceny z filmu. Ale najbardziej szokujące jest to, że tutaj po prostu nie ma biedy. Tak dobrze słyszysz. Cały kraj, w którym bycie biednym po prostu nie istnieje. Ciekawi cię, jak to w ogóle możliwe? Dlaczego to miejsce jest tak inne, tak wyjątkowe i pełne tajemnic? No to szykuj się, bo od teraz Światy w Perspektywie zabiera cię w niezapomnianą podróż, prosto do kraju, w którym słowo bieda po prostu nie istnieje. Numer jeden. Lokalizacja i podstawowe informacje. Kiedy mówimy o Monako, co jako pierwsze przychodzi ci do głowy? Luksus, przepych i oczywiście pieniądze. Dużo pieniędzy. Ale zanim zanurzymy się w to, co sprawia, że ten maleńki skrawek ziemi jest tak ekskluzywny i pożądany, najpierw zrozummy, gdzie dokładnie się znajduje i czym tak naprawdę jest to miejsce. Monako to po prostu drugi najmniejszy kraj na świecie, zaraz po Watykanie. I kiedy mówię mały, mam na myśli naprawdę mały, tylko dwa przecinek zero dwa kilometra kwadratowego. Żebyś miał wyobrażenie, cały kraj można przejść pieszo w mniej niż godzinę. Brzmi jak przesada, prawda? Ale to najszczersza prawda. Tylko że mimo swojego mikroskopijnego rozmiaru, ten mikrokraj ma lokalizację, której mógłby pozazdrościć każdy kraj na świecie. Leży wciśnięty między Francję a Morze Śródziemne, w samym sercu słynnej i pełnej blasku lazurowego wybrzeża. I to właśnie sprawia, że choć jest taki mały, Monako łączy w sobie rajskie plaże, supernowoczesne wieżowce sięgające nieba i góry, które sprawiają, że cały krajobraz wygląda jak z hollywoodzkiego filmu. Ale jest jeszcze coś ciekawego. Mimo że Monako oficjalnie nie należy do Unii Europejskiej, używa euro jako swojej waluty dzięki specjalnym umowom z Francją. Innymi słowy, wszystko tutaj jest stworzone po to, żeby maksymalnie ułatwić życie, zarówno mieszkańcom, jak i milionerom, którzy często odwiedzają to miejsce. Efekt? Kraj absurdalnie elegancki, z infrastrukturą na najwyższym światowym poziomie i atrakcjami, które dosłownie zapierają dech w piersiach.
A wiesz, co tak naprawdę sprawia, że Monako jest inne niż jakiekolwiek miejsce na tej planecie? Fakt, który brzmi aż niewiarygodnie. Tu po prostu nie ma biedy. Zero. Absolutnie żadnej. I to właśnie sprawia, że wszystko wydaje się jeszcze bardziej nierealne. Numer dwa. Rodzina Grimaldi. Zanim Monako stało się prawdziwym rajem dla miliarderów, pełnym Ferrari, luksusowych kasyn i ekskluzywnych imprez, ten malutki skrawek ziemi miał już za sobą historię pełną intryg, zwrotów akcji i niesamowitych ciekawostek. A wszystko zaczęło się dawno temu, w trzynastym wieku, kiedy pewien zbuntowany przywódca z Genui, Francisco Grimaldi, postanowił przejąć fortecę stojącą dokładnie tam, gdzie dziś znajduje się Monako. I uwierz, nie zrobił tego w byle jaki sposób. Francisco wymyślił plan, który jak na tamte czasy był po prostu genialny i niezwykle odważny. Po prostu przebrał się za franciszkańskiego mnicha, zapukał do bram fortecy, udając duchownego, który szuka schronienia i ochrony. No i zgadnij co? Strażnicy dali się nabrać, otworzyli bramę i niespodzianka, Francisco wraz ze swoimi ludźmi wszedł do środka i przejął kontrolę nad całym miejscem. I wiesz, co jest w tym wszystkim najbardziej niesamowite? Ten plan był tak skuteczny, że od tamtej pory aż do dziś rodzina Grimaldi rządzi Monako. Obecnie kraj jest monarchią konstytucyjną, co oznacza, że tak, jest książę na czele państwa, ale działa też demokratycznie wybrany rząd i normalne instytucje państwowe. Na tronie zasiada teraz książę Albert drugi, syn legendarnej gwiazdy Hollywood, Grace Kelly, która została księżną po ślubie z ówczesnym księciem Rainierem trzecim. I nie ma w tym żadnej przesady, gdy mówimy, że ta para stała się jednym z największych symboli glamuru i elegancji na świecie. Ale jak to bywa w królewskich historiach, i tutaj nie zabrakło ciemnych rozdziałów. Istnieje nawet bardzo znana legenda o czymś, co nazywa się klątwą Grimaldich. Podobno pewien mnich, rozwścieczony podstępem Francisco, rzucił na całą rodzinę klątwę, według której nigdy nie zaznają pełni szczęścia w miłości. I wiesz co? Czy to przypadek, czy nie, faktem jest, że historia Grimaldich rzeczywiście pełna jest tragedii. Najsłynniejszą z nich była oczywiście tragiczna śmierć Grace Kelly w wypadku samochodowym. Niezależnie od legend, jedno jest pewne, Monako oficjalnie stało się niezależnym, suwerennym państwem dopiero w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku, po podpisaniu porozumień z Francją. I od tego momentu rodzina Grimaldi robiła i wciąż robi wszystko, aby zapewnić nie tylko niezależność, ale i niesamowity dobrobyt temu maleńkiemu kawałkowi raju. I powiem ci, oni naprawdę trafili w dziesiątkę, a już za chwilę zrozumiesz dokładnie dlaczego.
Numer trzy.
Fakty kulturowe i ciekawostki.
Monako może wydawać się maleńkie na mapie, ale jeśli chodzi o ciekawostki, jest po prostu gigantyczne. Na początek oficjalnym językiem kraju jest francuski, ale istnieje też lokalny dialekt, monegaski, którym wciąż posługują się niektórzy starsi, tradycyjni mieszkańcy, dbając o zachowanie lokalnej tożsamości. I wiesz co? Różnorodność to tutaj coś absolutnie naturalnego. Chcesz dowód? Około siedemdziesiąt pięć procent mieszkańców to cudzoziemcy. To oznacza, że oprócz francuskiego na ulicach bardzo często słychać włoski, angielski, a czasem i inne języki. A skoro już mowa o tożsamości, mam dla ciebie ciekawostkę, o której mało kto wie. Flaga Monako jest niemal identyczna z flagą Indonezji. Serio. Obie składają się z dwóch poziomych pasów, czerwonego na górze i białego na dole. Różnią się jedynie proporcjami. Flaga Indonezji jest szersza. Poza tym wyglądają jak flagi bliźniaczki, rozdzielone przy narodzinach. A to jeszcze nie koniec. Mimo że Monako jest w pełni niezależnym państwem, to nie posiada własnych sił zbrojnych. Tak, dobrze słyszysz. O bezpieczeństwo kraju w przypadku sytuacji ekstremalnych dba Francja. Na co dzień ochroną księcia i pałacu zajmuje się niewielka gwardia książęca, która pełni raczej funkcje ceremonialne niż militarne. Jeśli chodzi o edukację, Monako również ma swoje specyfiki. W całym kraju działa tylko jedna oficjalna uczelnia, Międzynarodowy Uniwersytet w Monako. Mimo to poziom edukacji jest bardzo wysoki. Szkoły oferują naukę dwujęzyczną, a czasem nawet trójjęzyczną, przygotowując dzieci od najmłodszych lat do życia w bardzo kosmopolitycznym środowisku. A na koniec tej porcji ciekawostek. Czy wiedziałeś, że Monako ma nawet własną narodową reprezentację piłkarską? Tak jest. Ale spokojnie, nie zobaczysz jej ani na Mistrzostwach Świata, ani na Euro, bo nie jest zrzeszona ani w FIFA, ani w UEFA. Za to słynny klub A S Monako, który reprezentuje kraj, gra w lidze francuskiej i co ciekawe w dwa tysiące czwartym roku dotarł aż do finału Ligi Mistrzów UEFA. To tylko dowód na to, że jeśli chodzi o Monako, rozmiar naprawdę nie ma żadnego znaczenia. Numer cztery. Plac zabaw dla miliarderów. Skoro już znasz historię i ciekawostki Monako, pewnie zastanawiasz się, jak to możliwe, że tak maleńki kraj, bez przemysłu i surowców, stał się synonimem luksusu i bogactwa. Odpowiedź opiera się na dwóch kluczowych elementach. Pierwszy to turystyka luksusowa. Już w dziewiętnastym wieku książę Karol trzeci wpadł na genialny pomysł. Otworzył kasyno w Monte Carlo, to samo, które dziś kojarzysz z filmów o Jamesie Bondzie.
Pomysł okazał się strzałem w dziesiątkę. Monte Carlo szybko zaczęło przyciągać milionerów i wpływowych ludzi z całego świata, stając się miejscem luksusowej rozrywki. Z czasem Monako zyskało jeszcze więcej atrakcji. Opery, prestiżowe teatry, wyścigi jachtów, wydarzenia kulturalne, a przede wszystkim Grand Prix Formuły jeden. Raz w roku wąskie ulice księstwa zamieniają się w jeden z najsłynniejszych i najbardziej niebezpiecznych torów wyścigowych na świecie. Nie można mówić o Monako i Formule jeden bez wspomnienia o Ayrtonie Sennie. Brazylijczyk jest tutaj prawdziwą legendą. Sześć zwycięstw, w tym pięć z rzędu, to rekord, którego do dziś nikt nie pobił. Senna jest tu uwielbiany i wspominany na każdym zakręcie tego toru. Drugi filar bogactwa Monako to jego polityka podatkowa. Mieszkańcy po prostu nie płacą podatku dochodowego. Zero. To przyciąga celebrytów, sportowców, przedsiębiorców i miliarderów, którzy szukają sposobu na ochronę swojego majątku przed wysokimi podatkami. Połącz to z przepiękną lokalizacją nad Morzem Śródziemnym, klimatem pełnym bezpieczeństwem i prestiżem lazurowego wybrzeża. Efekt? Monako stało się oficjalnie placem zabaw dla miliarderów. Ceny nieruchomości? Nawet sto tysięcy euro za metr kwadratowy. A chętnych nie brakuje. Ludzie dosłownie ustawiają się w kolejce, by żyć w tym luksusowym raju podatkowym. I teraz najważniejsze. Tutaj nie ma biedy. Nie zobaczysz bezdomnych, nie ma ludzi żyjących z zasiłków ani z pensji minimalnej. Ale czy to oznacza, że pracownicy, kelnerzy, sprzątaczki, kierowcy też zarabiają fortuny? O tym opowiem Ci już za chwilę. Więc zostań ze mną, bo zaraz dowiesz się, ile naprawdę można zarobić w Monako. A kto wie, może podsunę Ci też pomysł, jak złapać swoją szansę w tym niezwykłym miejscu. A teraz pamiętaj, kliknij lajka, subskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. To nic nie kosztuje, a bardzo pomożesz w tworzeniu kolejnych wyjątkowych materiałów. Numer pięć. Kasyno w Monte Carlo. Pamiętasz, jak przed chwilą wspominaliśmy o legendarnym kasynie w Monte Carlo? No to nie da się opowiadać o Monako, nie zaczynając od niego. To miejsce to nie tylko atrakcja, to dosłownie turystyczne serce całego księstwa. Wiesz, ten typ budynku, na który patrzysz i od razu myślisz, to wygląda jak plan filmowy. I masz rację, dokładnie tak jest. Budynek to prawdziwe arcydzieło architektury neoklasycystycznej, zaprojektowane przez tego samego architekta, który stworzył słynną operę paryską, Charlesa Garniera. Z zewnątrz jest przepiękny, ale to, co czeka cię w środku, to po prostu magia.
Bogato zdobione sale, ogromne żyrandole, marmury i ten klimat absolutnego luksusu, który pewnie kojarzysz tylko z filmów o Jamesie Bondzie. I skoro już o nim mowa, tak, agent zero zero siedem też tutaj bywał. Co więcej, jest tu nawet tajny tunel, który łączy kasyno z luksusowym hotelem de Paris, stojącym dokładnie naprzeciwko. Ten tunel jest zarezerwowany dla celebrytów, miliarderów i V I P-ów, zwłaszcza podczas najbardziej ekskluzywnych wydarzeń. No powiedz sam, czy może być coś bardziej w stylu Jamesa Bonda? I teraz coś fajnego. Jeśli chcesz po prostu wejść i zobaczyć hol kasyna, wejście jest całkowicie darmowe. Możesz zrobić zdjęcia, podziwiać wnętrza i poczuć ten niesamowity klimat. Ale jeśli marzy ci się zasiąść przy stołach do gry, musisz już zapłacić opłatę wstępną. I uwaga, przestrzegać bardzo surowego dress code'u. Zapomnij o shortach, klapkach czy podkoszulku. Tu elegancja to absolutny obowiązek. A teraz szykuj się, bo nadchodzi najbardziej szalona ciekawostka. Obywatele Monako mają zakaz gry w kasynie. Tak, dobrze słyszysz. Jeśli urodziłeś się w Monako, nie masz prawa nawet pomyśleć o obstawianiu w Monte Carlo. A skąd się wzięło to prawo? Cofnijmy się do dziewiętnastego wieku. Wtedy książę Karol trzeci zorientował się, że jeśli pozwoli mieszkańcom grać, wielu z nich szybko straciłoby swoje majątki. Rozwiązanie? Zakaz gry dla Monegasków i przekształcenie kasyna w maszynkę do robienia pieniędzy z pieniędzy turystów. I przyznaj, plan zadziałał perfekcyjnie. Od tamtej pory kasyno w Monte Carlo to ekskluzywny plac zabaw dla bogatych turystów, którzy mogą tutaj wydawać fortuny bez wyrzutów sumienia. A obywatele Monako spokojnie chronią swoje bogactwo. W praktyce dziś to już niewiele zmienia, bo bądźmy szczerzy, większość osób mieszkających w Monako i tak to obcokrajowcy. Ale umówmy się, ta historia dodaje temu miejscu niesamowitego uroku, prawda? Numer sześć. Najciekawsze miejsca w Monako. Monako to nie tylko Formuła jeden, kasyna i luksusowe auta, wiesz? Ten kawałek kraju ma o wiele więcej do zaoferowania i jeśli lubisz zwiedzanie, historię, kulturę albo po prostu chwilę relaksu, to ten przewodnik jest właśnie dla ciebie. Na początek, co powiesz na spacer po wąskich uliczkach Monaco Ville, czyli tej uroczej dzielnicy położonej wysoko na skałach Le Roche, z której rozciąga się przepiękny widok na morze. To właśnie tam znajduje się imponujący pałac książęcy, w którym do dziś mieszka rodzina Grimaldi.
A jeśli trafisz tam w okolicach południa, będziesz mieć okazję zobaczyć tradycyjną zmianę warty, która odbywa się codziennie. I serio, to jedna z tych atrakcji, które naprawdę warto zobaczyć na własne oczy. Zaraz obok znajduje się kolejne miejsce, którego nie możesz przegapić. Katedra Monako. To przepiękna świątynia, w której spoczywają członkowie rodziny książęcej, w tym sama Grace Kelly, legendarna księżna i aktorka. To miejsce pełne historii, piękna i wzruszeń, ale spokojnie, to dopiero początek. Jeśli kochasz przyrodę i życie morskie, musisz odwiedzić niesamowite Muzeum Oceanograficzne, założone przez księcia Alberta Pierwszego. To prawdziwa lekcja o oceanach, z ogromnym akwarium, wystawami o wielorybach, rekinach i badaniach pomagających chronić życie morskie. Jeśli jednak wolisz rośliny niż ryby, koniecznie zapisz sobie to miejsce. Ogród egzotyczny. To totalnie kosmiczne miejsce z gigantyczną kolekcją kaktusów i sukulentów z całego świata. A żeby było jeszcze ciekawiej, w środku znajdziesz jaskinię prehistoryczną pełną stalaktytów i stalagmitów. Widok naprawdę jak z innej planety. Dla tych, którzy szukają spokoju, jest też Ogród Japoński. Zbudowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, wygląda jak wyjęty z filmu, z mostkami, stawami, karpiami koi i tradycyjnymi herbaciarniami. To idealne miejsce, żeby się wyciszyć i zapomnieć o całym świecie. A teraz trochę luksusu, bo przecież jesteśmy w Monako, prawda? Jeśli chcesz zobaczyć jachty wielkości pałaców, wystarczy przespacerować się po słynnym porcie Herkulesa. Spacer tam to gwarancja jednej myśli. Serio, jak dużo jest bogatych ludzi na tym świecie. No i oczywiście, nie możesz wyjechać z Monako bez kąpieli w morzu. Główna plaża kraju to plaża Larvotto. Jest mała, trochę sztuczna, ale za to morze jest jak basen. Błękitne, spokojne, idealne do pływania. Do tego bary, restauracje i świetna atmosfera. A jak zabraknie miejsca na piasku, bo bywa tłoczno, to... To bez problemu. Wszyscy po prostu rozkładają się na betonowych trybunach, łapią słońce i cieszą się przepięknym widokiem na Morze Śródziemne, bez stresu i na totalnym luzie. Numer osiem. Kraj, w którym nie ma biedy. I teraz dochodzimy do najbardziej surrealistycznej części tej całej historii i bez wątpienia do tej, która najbardziej wprawia ludzi w osłupienie. Monako jest znane jako kraj, w którym po prostu nie ma biednych ludzi. I uwierz lub nie, to wcale nie jest przesada ani mit. Oficjalne statystyki mówią jasno, wskaźnik ubóstwa w Monako wynosi dokładnie zero.
Ale jak to w ogóle możliwe? Cóż, w praktyce odpowiedź jest znacznie prostsza i jednocześnie trochę szokująca, niż się wydaje. Koszty życia w Monako są tak absurdalnie wysokie, że jeśli nie masz naprawdę grubego konta bankowego, to po prostu nie jesteś w stanie tam mieszkać. Bez żadnej przesady. Nawet malutkie mieszkanie może kosztować kilka milionów euro, a cena za metr kwadratowy należy do najwyższych na świecie. Efekt? Mieszka tam tylko ten, kto naprawdę ma ogromne pieniądze. To tworzy coś w rodzaju ekonomicznej selekcji naturalnej. Jeśli nie jesteś bogaty, to zwyczajnie nie masz szans, żeby się tam osiedlić. To trochę tak, jakby istniała niewidzialna, ale bardzo realna bariera, która oddziela ultrabogatych od całej reszty świata. No dobra, ale pewnie teraz zadajesz sobie pytanie, a co z ludźmi, którzy pracują tam przy prostych rzeczach? Kelnerzy, sprzątaczki, kierowcy, sprzedawcy, czy oni też zarabiają fortuny? Odpowiedź brzmi nie. Większość z tych osób nawet nie mieszka w Monako. Codziennie dojeżdżają z pobliskich miejscowości we Francji lub we Włoszech. Robią klasyczny dojazd w obie strony. Pracują cały dzień w luksusie Monako, a wieczorem wracają do swoich domów poza granicami księstwa. Dlaczego? Bo po prostu nie da się tam wynająć ani kupić żadnego mieszkania za normalną pensję, nawet jeśli to całkiem niezła europejska pensja. To byłoby absolutnie nieopłacalne. I w gruncie rzeczy cała ta sytuacja jest dość ciekawa, żeby nie powiedzieć dziwaczna. Nikt tam nie głoduje, nikt nie żyje w nędzy, ale nie dlatego, że kraj zlikwidował biedę, tylko dlatego, że jeśli nie masz pieniędzy, to po prostu nawet nie jesteś w stanie wejść do tej gry. I choć brzmi to naprawdę dziwnie, dokładnie tak właśnie działa Monako. Numer dziewięć. Bezpieczeństwo, które szokuje. A na zakończenie tej naszej podróży po Monako nie mogło zabraknąć tematu, który bez żadnej przesady zwala z nóg absolutnie każdego. Chodzi oczywiście o bezpieczeństwo. Bo umówmy się, kiedy masz kraj pełen milionerów, miliarderów, super samochodów i zegarków droższych niż mieszkania, bezpieczeństwo to nie luksus. To podstawa. To konieczność. I teraz uwaga. W Monako przypada średnio jeden policjant na około siedemdziesięciu mieszkańców. Tak, dobrze słyszysz. W zależności od źródła te liczby się nieco różnią, ale proporcja i tak jest absolutnie kosmiczna. Chodzenie po ulicach bez przynajmniej jednego policjanta w zasięgu wzroku? Praktycznie niemożliwe. Ale jeśli myślisz, że na tym koniec, to się grubo mylisz. Całe księstwo jest dosłownie naszpikowane kamerami. Robisz dwa kroki, jesteś nagrywany. Skręcasz za róg, tam czeka kolejna kamera. I tak jest wszędzie. Na każdym kroku. Efekt? Oczywisty.
Przestępczość praktycznie nie istnieje. Napady, kradzieże, włamania są tak rzadkie, że kiedy już się zdarzą, trafiają do wiadomości. Poziom bezpieczeństwa jest tak absurdalnie wysoki, że ludzie, zarówno mieszkańcy, jak i turyści, chodzą po ulicach z zegarkami wartymi sto tysięcy euro. Ferrari, Lamborghini czy Rolls-Royce stoją sobie pod restauracjami otwarte bez alarmu, bez stresu, dosłownie jak zwykłe rowery. I nikt, absolutnie nikt, nawet się nie ogląda przez ramię, sprawdzając, czy ktoś go śledzi. Oczywiście dla kogoś, kto przyjeżdża z zewnątrz, zwłaszcza z krajów, gdzie bezpieczeństwo jest poważnym problemem, to wygląda jak coś z innej planety. Aż trudno w to uwierzyć, ale dla mieszkańców Monako to po prostu kolejny element codziennego komfortu. No bo powiedz sam, móc chodzić spokojnie z Rolexem na ręce albo zostawić Ferrari otwarte na ulicy, to nie jest przywilej, który znajdziesz gdziekolwiek, prawda? I teraz pytanie do ciebie. Wyobrażasz sobie życie w takim miejscu? Bo powiem ci, po tylu historiach, tylu ciekawostkach i tylu szokujących faktach, mam dla ciebie pytanie. Która z tych informacji najbardziej cię zaskoczyła? Wiedziałeś na przykład, że mieszkańcy Monako mają zakaz grania w słynnym kasynie w Monte Carlo? Albo że w praktyce prawie nikt tu nie mieszka, jeśli nie ma fortuny na koncie? Ist daj znać w komentarzach. I jeśli podobał ci się ten materiał, to wiesz co robić. Kliknij lajka, zasubskrybuj kanał Światy w Perspektywie i włącz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Ogromnie ci dziękuję za wspólnie spędzony czas i widzimy się w następnej przygodzie.